Dzisiaj spędzimy całe dwadzieścia cztery godziny na siłowni. A to wszystko po to, żeby sprawdzić, jak duży progres siłowy i mięśniowy jesteśmy w stanie uzyskać po dwudziestu czterech godzinach ćwiczeń i stać się największymi gośćmi, jakich widział świat. Zapytacie, dlaczego tak nam na tym zależy? Byliśmy normalnymi chłopakami starającymi się przetrwać jakoś gimnazjum. Nie uczyliśmy się za dobrze, raczej też nie mieliśmy wielu znajomych. Za to była grupka umięśnionych przystojniaków, których życie wyglądało wręcz odwrotnie. Dziewczyny, biceps, dużo znajomych, jeszcze więcej bicepsów. W tamtym momencie nawet nie wyobrażaliśmy sobie takiego życia. Wszystko zmieniło się po paru latach, gdy jakaś dziewczyna poprosiła nas, żebyśmy pomogli jej wnieść zakupy. Ale pojawili się oni i wnieśli te zakupy bez problemu. Dlatego postanowiliśmy spędzić całe dwadzieścia cztery godziny na siłowni, żeby w końcu pozbyć się tych wszystkich problemów. Siłownia, na której jesteśmy, nie jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc będziemy mieć cały obiekt dla siebie również na całą noc, razem ze sprzętem, jaki tylko tam znajdziemy i ze wszystkimi dostępnymi salami, takimi jak sala treningowa, sala fitness, jeszcze inna sala.
Daniel, widać cię w lustrze.
Kantorek, w którym trzymamy wszystkie rzeczy, a jest ich w sumie bardzo dużo. Torby, walizki, namioty, poduszki, PlayStation. Ale to wszystko zobaczycie później. Łazienka.
Ej, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj.
Szatnia. Stół do ping-ponga. Indywidualna salka z własnym trenerem personalnym. Pizzeria. Musiała się tu znaleźć, bo odegra kluczową rolę w filmie. A to wszystko dzięki uprzejmości zwycięska Gym Fitness, na którą serdecznie zapraszamy.
Bardzo mili ludzie, wspaniała siłownia. Jeżeli chcecie wycisnąć pierwszą stówkę, to tu jest najlepsze miejsce i ludzie, którzy wam w tym pomogą.
siedemnasta! siedemnasta trzydzieści trzy. Zaczynamy od teraz, dwadzieścia cztery godziny.
Tak jest.
Ale najpierw rozgrzewka. Jest niezbędna, by rozgrzać mięśnie i pobudzić organizm do wysiłku. Nie tylko pozytywnie wpływa na mięśnie, ale także zwiększa elastyczność więzadeł i stawów. Nierozgrzane mięśnie i stawy są bardziej narażone na urazy i kontuzje. W końcu przyszła pora na pierwszy prawdziwy trening. Oczywiście takie dźwięki wydawaliśmy tylko na potrzeby tej sceny, żeby zobrazować wam, że jesteśmy świeżakami na siłowni i nie znamy się na ćwiczeniach ani na odpowiedniej technice.
Kurczę panowie, potrzebujemy kogoś, kto się na tym zna. Jakąś osobę, która nas poprowadzi.
To po prostu nasz znajomy i pracuje tu jako trener personalny, ale wróćmy do filmowych scen, bo są fajne.
Panowie, potrzebujecie jakieś sterydy?
Tak, proszę pana.
Zaraz się postaramy wydupcyć pierwsze sto kilo na klatę.
Nie, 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 ale Barteczku, sto kilogramów to jest naprawdę dużo. Jak tego nie zrobisz...
Nie, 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 nie!
Ale jak nie dasz rady, jak nie dasz rady, to musimy coś wymyślić dla niego, jakąś karę. Poważne teksty tutaj jestem, że on przyjdzie na pierwszy trening po przerwie.
Nie, sto kilo. Zobacz, zobacz.
To nabite, ale nabite dlaczego?
Bo jestem...
Dawaj, dawaj.
Ale nie, nie pomagaj, nie pomagaj, nie pomagaj.
No ja nie pomagam ci.
Nie, nie, nie dotykaj nawet teraz. Jestem ja i ten ciężar.
Dajesz, Bartek.
Dobra, pomóż mi wynieść. Albo nie, nie, wycisnę, wycisnę, wycisnę.
Ja bym zaliczył, ja bym zaliczył.
Aplauz, aplauz.
Co chcesz robić?
Podnieść siedemdziesiąt kilogramów, jednak nie stówę, stówę jeszcze nie dam rady. siedemdziesiąt kilogramów też nie udało mi się nigdy podnieść. Mój rekord to sześćdziesiąt pięć, waży sześćdziesiąt trzy kilo. Trzymaj telefon, napisz mojej mamie, że ją kocham.
siedemdziesiąt wyciskasz? siedemdziesiąt wyciskasz.
Ty?
Stary, jak wyciśniesz siedemdziesiąt, to dostajesz stówę ode mnie.
No.
Tak?
sto złotych dostajesz, jak wyciśniesz siedemdziesiąt.
Nie, no ty to wiesz.
No jeszcze muszę cię sprawdzić.
A to jest Mateusz, nasz widz, którego losowo spotkaliśmy na siłowni. Pewnie nie spodziewasz się, że na co dzień ubiera się tak. Wiem, dla nas też to było zaskoczenie.
Dawaj, Barteczku. Hop. Włącz łopatki. I jedziesz. Dawaj, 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 dawaj. I mocno zaangażuj się. Dawaj, pójdzie. Pójdzie. No dawaj, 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 delikatnie pomagam.
Stówka w kieszeni. pięć złotych!
Stówę wyciśniesz?
Teraz, teraz nie.
Jak wyciśniesz dziewięćdziesiąt, dostajesz stówę ode mnie.
Dobra.
Witam, jestem Łukasz. Co uwielbiam robić? Świetnie, że zadajesz mi takie pytanie. Czuję się świetnie, fenomenalnie. Dziękuję ponownie, że pytasz.
Trzy, cztery, hop.
Albo zostajesz przy stówie, albo jak wyciśniesz stówkę, dostajesz dwie.
A jak nie wycisnę stówki, nie dostaję nic.
Nie, nie dostajesz nic, to jest hazard. Musisz zadecydować.
Mogę to wynegocjować z ziomkami?
Dobra.
Narada.
Okay.
Dobra.
Jak decyzja?
Jestem po ciężkich naradach, nie lubię hazardu, dlatego wolę nie ryzykować i nie dawać teraz złego przykładu wszystkim na YouTubie, dlatego zostaję przy, pe przy pewnym i stówę biorę.
Dobra, tutaj twoja obiecana nagroda.
O.
Moje gratulacje.
Ale to...
W międzyczasie trochę zgłodnieliśmy i tu z pomocą przyszła wcześniej wspomniana pizzeria. Znajduje się na terenie całego obiektu i dzięki niej mogliśmy nie wychodząc z siłowni zamówić pizzę z wniesieniem na siłownię. Zapytacie, po co z wniesieniem, skoro mogliśmy ją odebrać tak samo jak zamówiliśmy. No to już musicie oglądać dalej, sorry, teraz wam nie powiem.
I numer dwadzieścia cztery, ale bez krewetki. Może być?
Może być.
Super.
Musi być.
Musi być.
Musi.
Musi.
Czekając na pizzę nie chcieliśmy marnować czasu i pamiętaliśmy, że musimy nadal trenować.
Teraz tak, robimy panowie rywalizację. Ja w domu mam łóżko do masażu, a wy macie dwa namioty do spania tutaj na siłowni. Na pewno jedna osoba tam się nie zmieści, a ten kto wygra będzie spał na tym łóżku. Bierzemy pięćdziesiąt kilogramów i robimy maksy, maksymalną liczbę powtórzeń. Osoba, która zrobi największą liczbę, wygrywa łóżko. Trzy, cztery, hop!
No.
Tak, no trochę poszaleliśmy, ale konkurencję w wyciskaniu wygrał Daniel. A w międzyczasie przyszła do nas wcześniej zamówiona pizza. I teraz już finalnie możecie dowiedzieć się, dlaczego potrzebowaliśmy, żeby dostawca przyniósł nam ją tutaj.
Za każdą pompkę, jaką pan zrobi, dostaje pan złotówkę. W porządku?
Dobrze.
Może pan zaczynać.
Już tu?
Tak.
Tak jest. Jedziemy. Jeden, trzy.
Dwa,
Jeszcze jedna, jeszcze jedna! Jest! Sześć, dobrze!
Już nie wytrzymam.
Super, gratulacje.
Fajnie w ogóle, że się pan zgodził na to, to bardzo...
Ale co no, przecież takie łatwe napiwki.
Tutaj czterdzieści złotych.
Dzięki bardzo.
Zaokrąglone, bo widzieliśmy, że walczył pan do końca.
Dobrze. Dzięki.
I dziękujemy za pizzę.
Od dawno nie robiłem, więc czemu, czemu nie poćwiczyć, nie?
No, motywacja do zdrowego trybu życia.
Właśnie, właśnie, o to chodzi.
Tak, wiem, może i teraz nie ćwiczymy, a gramy w tenis stołowy, ale po prostu nie mogliśmy się powstrzymać i pograliśmy trochę. Nawet trochę długo.
dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Skończyliśmy turniej pingla. Wygrałem, rozgromiłem chłopaków
Ja wygrałem, ja wygrałem, miło, nie?
Jak tam nastroje?
O, ja już jestem zmęczony.
Powiem ci, że sześć godzin tu jesteśmy.
No, ale ile się działo przez te sześć godzin? Tu wyciskanie, tutaj to, a jeszcze przed nami.
Siedzimy sobie, chillujemy bombę, bo jesteśmy chyba przemęczeni też trochę.
Poszliśmy się umyć. I postanowiliśmy się trochę zregenerować i grając w Wiedza to Potęga na PlayStation, bo tak, wzięliśmy PlayStation z domu i rzutnik i właśnie gramy na konsoli, na siłowni, w nocy. Nie wiem czemu, ale bardzo fajnie to brzmi, musicie przyznać. Gdy skończyliśmy grać, przyszła pora, żeby przygotować miejsce do spania, więc rozłożyliśmy namioty w sali treningowej.
Zapraszamy Państwa do nowego lokalu otwartego na rozbudowanym osiedlu dla rodziny o nazwie Dla Rodziny. Osiedle, tak się nazywa. Jest to czterdziestoośmiometrowy, luksusowy apartament w stylu Modern, Traditional, British, Scottish. Zapraszam do środka.
Tutaj z kolei mamy jeszcze większy apartament, położony jeszcze wyżej, z doskonałym widokiem na cały kompleks naszych basenów oraz łaźni.
A to jest łóżko. Po prostu. Zwykłe łóżko.
Nie takie zwykłe. Jedna, dwie, trzy, cztery nogi, poduszka, regulowane oparcie, trzymadełko. Ale tak, to to łóżko, które wygrał Daniel w wyciskaniu.
To normalnie masuje?
Dobra, wystarczy. No ty co?
Co?
Biegasz?
Ja biegam.
Biegasz w klapkach.
Zaczynaliśmy się już robić coraz bardziej śpiący, więc włączyliśmy sobie jeszcze na koniec do obejrzenia parę naszych starych filmów.
Zgadnij, czym to robię.
Wyglądasz jak na jakimś stole operacyjnym, chłopie. Męcony, Danelek, męcony, jak ci świecę kamerą w oczy.
Siemano, wariaty, idziemy właśnie spać.
Piąta dziewięć jest godzina. No jasno, już się robi bez kitu, już świt zaraz będzie. Za cztery godziny otwierają siłownię. Musimy wstać wcześniej. Nie wiem, jak to...
To kompletnie... Co? Co to było? Co to był palec? Tak, zostaw mnie. Cicho, cicho, podejdź, podejdź. Boże, ósma dwadzieścia dwa, jestem nieprzytomny.
Halo, halo. Pobudka delikatna. Za niedługo otwieramy.
No. Dobrze, co? Bo obudzili. Chodźcie panowie, ogarniamy się. Trzeba spakować manatki. Za pół godziny otwieramy. Nikt tam nie spał, bo śmierdziało strasznie. Ja spałem tu. Centrum dowodzenia zostało przeniesione do naszego bezpiecznego schowka. Jak tam noc?
Kurde, no ciężko. Ja mam problem generalnie w ogóle ze spaniem w takich dziwnych miejscach, bo zazwyczaj się nigdy nie wysypiam i też mi się ciężko zasypia. Prawdopodobnie spałem może z pół godziny max. Całkowicie.
Barteczko, ja ci powiem tak, gorzej ma w życiu ten, kto musi pracować.
Robimy to już jakieś dwadzieścia minut. No nie, no nie masz szans w ogóle.
No nie, dawaj stary, bo to się rozwinie zaraz.
Rozwinie to się nasza relacja.
Nie przesadzaj, bo się rozwinie nasz kanał jeszcze.
Składaliśmy ten namiot jeszcze bardzo długo, ale na szczęście w montażu można zrobić tak. Później zjedliśmy śniadanie, żeby mieć siłę na dalszy trening. Umyliśmy zęby, żeby nie odstraszyć innych ćwiczących ludzi. I wypiliśmy kawusie.
No. Jak szybko N P C się zrespiły, nie? Tam gdzieś jakiś spawner musi być, chłopaki.
Pochodniami musisz otoczyć, żeby się nie respiły i potem będziemy ekspiarkę robić.
Ciężko się wstawało, ale szybko wszystko ogarnęliśmy z naszego tutaj obozowiska. Jak widać, śladu nie zostało. No i teraz wracamy na siłownię i będziemy dalej pompować.
Na rozgrzewkę znowu pograliśmy w ping-ponga. Mówiłem, że się wkręciliśmy. I nie zostało nam dużo czasu, dlatego musieliśmy wykorzystać te ostatnie godziny jak najlepiej. Na ostateczny, najbardziej wykańczający trening.
Robimy pięćdziesiąt burpeesów, pięćdziesiąt przysiadów i pięćdziesiąt pompek. Więc ustawiamy się.
Tak jest!
Dobra, ustawiamy się. Trzy, trzy, hop! Dawaj, jedziemy.
Trzeba dać radę! Jedziemy, jedziemy! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 do końca! czterdzieści? No dawaj, dasz radę!
No, rzeczywistość wyglądała trochę inaczej. Sam trening nie trwał długo i nie mieliśmy już zupełnie siły na nic więcej, dlatego musieliśmy po prostu resztę czasu odpocząć. Aż w końcu nadeszła godzina wyjścia. dwadzieścia cztery godziny to stanowczo za mało czasu, aby zbudować muskularną sylwetkę, ale...
Motywacja do zdrowego trybu życia.
Właśnie, właśnie o to chodzi.